No i dobra, weźmiemy sobie pałę. Też ją uwielbiam. Mam dużą pałę. A, uwielbiam to mówić. Muszę wam powiedzieć, że ten soundtrack jest bardzo klimatyczny w tym miejscu. Wow. Naprawdę jestem pod niesamowitym wrażeniem. Jest tak przerażająca miejscówka zarazem. Co to są w ogóle za posągi tutaj? Ich pełno ich tam z tyłu. Wow. Moi drodzy, ja jestem Lucik, a to przed wami kolejny film z serii Zagrajmy w Dark Souls Remastered, znaczy Dark Souls dwa, The Scholar of the First Sin, przepraszam. To jest, zaczyna, rozpocząłem odcinek w tym samym miejscu, co ostatnio e, zakończyłem. No i co? Zeksplorowaliśmy sobie tą miejscówkę, tą lokację, tę kryptę z grubsza. Więc teraz będę się udawać do e, Majuli, albo do ostatniego ogniska, żeby wydać duszę, a następnie ruszymy dalej za kolejnymi królewskimi bramami, gdyż kilka ich spotkałem w tej grze. W kilku miejscach te bramy były. Więc z grubsza te bramy teraz zwiedzimy. Okej. Pierwsza brama była w Kniei y, Upadłych Olbrzymów, jedna z pierwszych lokacji w grze. Lokacja, która skopała mi tyłek. Ale teraz to my kopiemy tej lokacji tyłek, także oddajemy. W ogóle tutaj jeszcze dołu nie sprawdziłem kiedyś. Będę musiał zeksplorować kiedyś to miejsce. Te, te dziwne stwory są tak dziwne, że muszę aż je sprawdzić kiedyś. No i dobra. Pierwszą bramę mamy tutaj. O! Ale fajne. Wymagany pierścień, zgadza się. Oj, mamy ognisko normalnie. Wiata łzy. Ile tutaj tam krwi jest w ogóle? Wiwat dla radość. To on zwinny. Nic się nie stało, okej.
Brama się zamyka, okej. Czyli najwyraźniej, skoro jest tutaj ognisko, będę musiał tutaj kiedyś powrócić do tego miejsca. Tymczasem tutaj... Czy to kłamca, okej, czyli pewnie chodzi o jakiegoś gracza, który tutaj próbuje wmówić, że coś tu jest, a tak nie jest. Pachnąca gałąź migoczący terrain dwa razy, o fajnie. I tam ominąłem jeszcze przedmiot jakiś, jakimś cudem. Okej. Klejnot życia trzy razy. Przydatna rzecz. No i co się wracam do ogniska i widzimy się przy kolejnej bramie. Jesteśmy w Płaszczy Cieni, dokładnie rzecz ujmując w zniszczonym rozwidleniu. I teraz kierujemy się w tym kierunku. W ogóle skoro mam zwiększony udźwig, mogę sobie pozwolić na lepszy hełm. No, myślę, że to nie, nie wygląda najgorzej. Tutaj mogę rękawiczki z powrotem przywrócić te lepsze. Fajnie to wygląda, myślę. No, naprawdę fajnie to wygląda. <laughs> Okej. Czym wy jesteście? Okej. Tam słyszę jakiegoś stwora z tymi górami. To siema. No chodź tu. Ała. Upierdliwy stwór, nie powiecie, że nie. Ale jest na niego sposób, żeby po prostu się odwrócić. Okej. Łatwizna. No i dobra, lecimy dalej teraz. Mogę już się z wami bić? Jeszcze ty. To są jakieś małpy chyba. I mnie czymś zatruł pierdzielony. Krwawienie i... Okej. I od skamienienia. Ja pierdzielę. Naprawdę, najmniejszy przeciwnika potrafi sprawić najwięcej kłopotu czasami. W Dark Souls dwa to zwłaszcza. Tam mamy od zesrania tych przeciwników. A ty kimże jesteś? Przepuść mnie, jestem nowym królem.
Told ya. Wymagany atak, czyżby? Tak jest. Gładki jedwabisty kamień. Poproszę. Okej, chyba ten pierścień już mogę sobie zdjąć. Dobra. To sobie wezmę w takim razie to. Warownia Aldii. A ta kusza co mam? Avelyn, okej, dobra, myślałem. Pomyliłem się. Warownia Aldii, gdzie my jesteśmy? Tam jest Drangleic. Eee, tam niedawno byliśmy. Hmm. Tu mamy warownię i to, to taka dosyć ukryta pomiędzy górami. O nie, tam mamy więcej tych stworów. Skamieniała dusz smocza kość, okej. Brama się zamyka. Tam coś mamy? Przed tobą wiadomość. Wymagana wiadomość. Aha. Czy to jest taka zabawa grać najwyraźniej? Okej. Kolejny przedmiot mamy po prawej. Płomyk. O, jak miło. Ciekawe, na ile możemy te rękawice ulepszyć. Na plus dziesięć czy plus piętnaście? Przekonamy się z czasem. Wysoki nóż do rzucania. No chodź tutaj. O nie. Dobra. Coś się nie pykło, stary. Ale mało brakowało, nie? Nęcąca czaszka. O Jezu, jak się przestraszyłem ciebie. Chłopie. Weź ogarnij ten swój internet. O, <laughs> o kurde mać. Przed tobą potwór. W ogóle chcę coś sprawdzić, czy on się rusza? Widać, że gracz go atakuje i podnosi przedmiot. A czy on się rusza? Wiem, że w Dark Souls trójce... A przez szparę widzę jego zęby, ale jaja. Przez szparę widzę jego zęby. Ale on się niestety ta skrzynka nie rusza, bo wiem, że w Dark Souls trójce te potwory, te mimiki potrafiły drgać delikatnie. Jakby spały, nie? Tutaj tego nie widać na przy przybliżonej kamerze. Szkoda trochę. Dobra, ja się uleczę na wszelki wypadek, tam widzę w tej chatce mamy ognisko, tak zauważyłem, okej. Także w razie czego to... Dobra, uciekam. O nie.
Jak mi miło. Maska ciemności, zdeformowana czaszka. Broń. Okej. Zdeformowana czaszka. To jest to. O kurde. trzydzieści pięć siły wymaga. I się nie, niczym nie skaluje. Tutaj macie opis. Prawdopodobnie jest to czaszka smoka, to rzadki okaz, żal wymachiwać nim bez ważnego powodu. <laughs> Okej. A twórcy w opisie nie zalecają z tego korzystać. Jest taka broń ciekawostka w sumie, no dobra. Można i tak. Można i tak. Się kłócić nie będę. O! Witaj. Lucatiel tutaj jest w tej chatce. Odpocznij przy ognisku, zapal pochodnie, nie. Porozmawiajmy sobie z tobą.
Who are you? Oh, no, forgive me. I know you. Yes, of course.
O kurczę, ona już ledwo co pamięta.
How goes your journey? I know not what you seek in this faraway land, but I pray for your safety. Please take these.
Ło! Dzięki za podpowiedź, Dominik. Gdyby nie twoje podpowiedzi, to naprawdę bym nie dostał tego setu i tej jego miecza.
Consider this thanks for keeping me sane. My name is Lucatiel. I beg of you remember my name, for I may not myself. My name is Lucatiel. I beg of you remember my name, for I may not myself.
Kurczę, smuteczek trochę. Dobra, zobaczmy jej set cały, łącznie z bronią. Zobaczmy, to jest ten miecz, okej, on jest charakterystyczny, on się skaluje na A pod zręczność i na C pod siłę, okej, czy nie jest taki najgorszy znowu? Okej, dobra, będziemy goli przez przypadek. Yy, drogie panie, zakryjcie oczy na chwilę. Mm, spodnie Lucatiel. A mam smukłą dupę w ogóle, coś cudownego. Rękawiczki. Kurde mać. <laughs> Trochę, trochę od dupy strony się ubieramy. Okej. Zbroja Lucatiel.
I maska Lucatiel, okej. Czyli tak się prezentuje zestaw Lucatiel. Okej, animację ma... Nie ma inne troszeczkę, okej, dobra. Też tak z góry na dół lekkie ataki. A mocny to jest wypad w przód, okej. Dobra, a jedną ręką? O, ma takie szerokie cięcia. I też wypad w przód, mocny atak. Okej, fajna ma animację, idzie się przyzwyczaić, nie? Dobra. Zobaczmy sobie jeszcze opis tego. Okej, zostały ze sobą połączone. Ale mam bicepsy, ja pierdzielę. W ogóle... Okej. Okay. Często się mówi o chłopskich marzeniach, o pasowaniu na rycerza jako ucieczce od trudów codzienności, kto by jednak pomyślał, że to naprawdę możliwe. Okej. Okay. I tutaj też tak samo, taki sam opis i taki sam opis, dobra. Ja wracam się do swojego poprzedniego setu. Fajnie, że nie muszę daleko szukać, a jeszcze mamy tą maskę ciemności w ogóle. Maska rycerza pochłoniętego przez mrok. Kurczę, jak to wygląda. A możemy sobie podnosić tę maskę, czemu by nie? No dobra, weźmiemy sobie pałę. Też ją uwielbiam. Mam dużą pałę. A, uwielbiam to mówić. Ja wiem, że mnie za to przeklinacie, ale tak jest, uwielbiam duże pały. Dobra, dobra, przestanę, bo już widzę, że to zmierza w złym kierunku. Jeszcze moja rękawiczka. Tak jest, na plus siedem. Co prawda z niej jakoś bardzo nie korzystam. Może zacznę w tym odcinku. Jednak zaczynam powoli w tą wiarę jednak inwestować w końcu. Się zdecydowałem. Więc czemu by nie? Rozjeżdżony klejnot życia. Ja tą pałkę w sumie mógłbym nakładać tę elektryczność. Mógłbym popróbować, ale na razie mam za mało tych punktów, więc odpuszczę. To co nad tobą? O kurde mać. Prawie mnie zmylił. No witaj. Aslatet z Mirry. Mam pokonać tego ducha? Muszę przyznać, że mnie całkiem nieźle drasnęła. Hm. Przed tobą mężczyzna i przed tobą kobieta. Plamy krwi. Okej, on tutaj walczył z tym mrocznym duchem i przegrał. To była jakaś postać z Mirry, okej. Może się wrócimy do Lucatiel. Może się coś zmieniło w tej kwestii.
Nie wiem, może przyszła, czy przyszedł ją zabić. Cholera wie.
My name is... I beg...
Okej, a jak zniknie przy odpoczynku? Zniknęła niestety, dobra. Może w przyszłym... Na końcu tej lokacji ją spotkam. W ogóle kurde... Na zewnątrz sporo czasu mi tutaj zajęło. Ta rozmowa z Lucatiel, no. Pół odcinka już mi zeszła, a jeszcze nie wkroczyłem nawet do głównej lokacji. Okej. Można i tak. Okej, te lampiony. O kurde, co tu się dzieje? To jest smok. Oho, ciekawe, czy da się go obudzić. Niechcąca dusza. Okej. Ani mi się waż. Kurde, teraz mnie kusi. Co to jest? Wygląda pusty albo mężczyzna.
Please, just stay away. No, please, don't come near me. Nothing good will come of it. Just leave me alone, please. Leave this place and leave me be, as I do not see any harm befall you. Please.
Okej, dobra. Nie ma problemu. Teraz trzeba ogarnąć, aby go tutaj uwolnić. <laughs> Nie wiem, czy będziemy to robić. Poczekam na wasze komentarze. O kurde, łuska mi się za oknem, będzie burza u mnie. Więc może zaraz zakończę ten odcinek. Nie ma co kusić losu, okej. Czyli tutaj mnie te napisy są od twórców i od graczy. Gracze mnie zachęcają, a twórcy mnie tutaj negują. Cofnij się, okej, dobra. Bo na razie się posłucham twórców, ale chcę usłyszeć, chcę poczytać wasze opinie, dobre. Tutaj też się nie waż, okej. To będzie zły pomysł. Mój poprzedni odcinek mnie tego nie nauczył. Ja wiem, ja wiem. O, witaj. Ej, fajną masz kosę. O kurde, jaki on jest mocny. Dobra, dobra, dobra.
O kurde mać, ta lewa gałka czasami mnie... Kiedyś mnie zabije. O fuck! Aha, mnie tak potrafi przyciągnąć. Pierdzielony, dobry jest. No nie, czemu ja jestem znowu przeciążały? Ja pierdzielę, udało mi się. Aha, ja mam, mam złe pierścień ubrany. Dobra, wszystko jasne. <laughs> Aj, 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 aj. Był trudny przeciwnik, faktycznie to był zły pomysł. Ale z drugiej strony fajny exp wpadł, nie? No dobra, w sensie duszy. Ja wiem, cały czas się mylę z expem, już jestem tak przyzwyczajony, taka rola gracza. Tu z kolei mamy najwyraźniej gdzieś jaszczurkę chyba nad nami, okej. A tymczasem tam mamy skrzynkę. Ja pierdzielę. Się przestraszyłem, nie wiem czego. Wielka magiczna bariera, okej, czyli zaklęcie, które mnie nie będzie interesować. Raczej. Chyba że to jest pod cuda coś, ale wątpię. Tu mamy przedmiot. O ja pierdzielę. Kurde, ma co to za strachajdło. <laughs> Uwielbiam ich tak gnieść. <laughs> Okej, mogę go spamić. No nie. Mój mężczyzna, nie. <laughs> Nie. <laughs> Dusza, dusza. Czemu mężczyzna? Nie, nie. <laughs> To jest złe. Następny mądry, okej. Nie mogę go zranić. <laughs> A, to jest cudowne. Fajny masz mieczor. Ja go chyba mam, ale to jest wielki miecz po prostu. Zielona obrączka północy i skamieniała smocza kość. Tu mamy pomocnika, najemnik Luet, okej. Nie skorzystam raczej. Mam następnego. Przed tobą robak. Wielka pałka się niszczy? Nie gadaj. No nie. O fuck, dobra. O fuck.
Udało się, ale pałkę zniszczyłem, kurde mać. Tego nie przemyślałem. A, tu mi się miecz przeniósł, okej. Trudno się mówi. Żyje się dalej. Dobra, jesteśmy bezpieczni tutaj teraz. W ogóle z tego co pamiętam, w tej lokacji bardzo dużo tutaj graczy atakuje. Tak po nazwie coś, bo sobie poczytałem trochę Dark Souls i tutaj dużo graczy właśnie atakuje. No i się nie dziwię. Jakby spora lokacja, sporo tutaj miejsca. Nikt nikomu nie będzie przeszkadzać. Okej, teraz sobie możemy tutaj na górę pójść. A w ogóle zobaczmy jeszcze tutaj. Jest tutaj coś do zrobienia? Nie. Okej, myślałem, że to jakiś duży przycisk. Ale tak nie jest. Nie tym razem, nie tym razem. No dobra. Kimże ty jesteś? Ja pierdzielę. Szkarłatna woda. No. Ja ci dam. Nie wiem, co my tu mamy za dźwignię, zaraz spróbujemy. Tu mamy ogon tego smoka. Tu mamy kolejne pochodnie, ale nie, ja już nie będę ryzykować. Nie dzisiaj, nie. Spróbuj namierzanie. Gdzie? Co? Czyli to jest gdzieś na górze najwyraźniej. Okej. Tam na górze będziemy mogli łazić? Nie. A. Teraz zajarzyłem. Okej, ja pierdzielę. I teraz już nam nie namierza. <laughs> Ciekawostka, ciekawostka.
Jak słowo daję, będę miał zaraz burzę. Zaraz sens, fajny przedmiot, przyda się kiedyś, może w końcu skorzystam z tego.
Confident that your shit stinks, and you can't be bargained with.
Ech. Moi drodzy, żal mi to robić, ale muszę zakończyć ten odcinek. Nie chcę, żeby mi sprzętu spaliło.
Strength for what you
Nie chcę żadnego zwarcia, więc komentował Lucik, trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Wszelkie linki macie w opisie do pozostałych serii na moim kanale. Szczególnie zachęcam do nadrobienia Gothica, yy, poprzedniej serii z Dark Souls Remastered yy, i nie tylko, także to trzymajcie się, jeszcze raz ciepło.
fanny pack looking like
Komentował Lucik, wyłączcie, odłączcie urządzenia od prądu podczas burzy, tak będzie dla was najlepiej. Hej!
But I'm still, I'm still an animal. Nobody knows it but me when I slip, yeah, I slip, I slip.